Cześć kochani, dzisiaj najczęstsze błędy, które popełniacie w domowym pieczeniu. Zapraszam. Często w komentarzach piszecie mi: Sugarlady, to nie wyszło, to nie wyszło, to się zważyło, to nie wyrosło, to jest gumowe, tu zakalec. No i ja Wam powiem dlaczego. Błąd numer jeden. Zbyt częste otwieranie piekarnika. Gdy macie brudną szybę w piekarniku, zazwyczaj wygląda to tak. Rośniecie czy nie rośniecie? A może z tej strony zajrzę? Rośniecie? Dobra, coś tam rośnie, nie? Rośnijcie, babeczki wesołe. O kune. No i nie urosły. I co wtedy? Ciągłe otwieranie klapy od piekarnika niestety, ale obniża temperaturę w piekarniku. Powoduje, że ciasta nie rosną, opadają i najczęstszym błędem właśnie jest zbyt częste otwieranie piekarnika. Opadają serniki, jak i ptysie i wiele innych ciast. Błąd numer dwa. Nietrzymanie się gramatury przepisu oraz niekorzystanie z wagi kuchennej. Halina! Ile tej mąki tam było? dwieście gramów! A ile to jest dwieście? Duża szklanka, mała szklanka? A, damy więcej, nie? No bo to dla całej rodziny musi być, to wszystkich wykarmimy. To tak na oko polecimy jeszcze trochę. Więcej ciasta będzie. Brzusie zadowolone, wnusie zadowolone, wszyscy będą. No okej, i wyjdzie. No nieprawda, bo nie wyjdzie. Niestety cukiernictwo to czysta chemia i fizyka. Jeśli dacie zbyt dużo mąki, zbyt dużo cukru, za mało cukru, zbyt dużo proszku do pieczenia, to nie będzie to ciasto, o które nam chodzi. Błąd numer trzy. Brak koncentracji nad jedną wykonywaną czynnością. To ta śmietana niech się ubija, a ja pójdę powiesić pranie.
Eleven minutes later.
<gasps> Zważona! Znowu! Masełko ze śmietany nie trudno zrobić, więc nie odchodźcie od miksera przy ubijaniu śmietany, przy ubijaniu białek, przy robieniu kurdu i wszystkiego na gazie. Zważycie, zrobicie jajecznicę i wszystkie składniki pójdą do kosza. A po co je marnować? Błąd numer cztery. Samowolne zmniejszanie cukru w przepisie. Grażynka jutro przychodzi. Dam trochę mniej cukru, bo ona na diecie. Tam wiecie, dupkę ćwiczy te sprawy. To może dwa kawałki zje.
No i właśnie nie zje tych dwóch kawałków, bo ciasto pójdzie do kosza. Cukier ma ogromny wpływ na konsystencję ciasta i może nie wyjść tak, jak tego chcecie. Nie zmieniajcie jego ilości. Błąd numer pięć, czyli szukanie zamienników, w szczególności wymiana proszku do pieczenia na sodę oczyszczoną. Halinka, a tam w przepisie to był proszek czy soda?
Proszek!
A ile tego proszku?
Tak z łyżeczkę.
Ty, no ale nie mam proszku, może być soda?
Nie wiem.
No weź pomóż, no. Chyba może, nie? Może być soda, damy sodę, też wyrośnie. Mówiłaś mi kiedyś, że stosujesz zamiennie. Jak ci wychodzi, to mi też wyjdzie. No a właśnie nie wyjdzie, bo proszek do pieczenia powoduje rośnięcie ciast. A soda oczyszczona ma wpływ na zupełnie coś innego. To zupełnie dwa różne składniki, pomiędzy którymi zachodzą dwa różne, dwie różne reakcje chemiczne. Mam nadzieję, że pomogłam Wam trochę tym dzisiejszym filmikiem. Mam nadzieję, że wyeliminujecie te wszystkie błędy z Waszej kuchni i już zawsze ciasto będzie Wam wychodzić. Klikajcie suby, dajcie łapki w górę, napiszcie w komentarzach, jakie błędy jeszcze do tej pory popełnialiście. I do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć!